Cześć, ja jestem Anita i witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, mamy kolejny film z serii Mierzymy, który Wam obiecałam i jest to film z Croppa. Także jeżeli jesteście zainteresowani, co ja tutaj dzisiaj mam i jak te ubrania będą wyglądać na mnie, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. Na wstępie zapraszam Was na swoje sociale, żebyście mogli być ze mną na bieżąco. Koniecznie wpadajcie do mnie na Instagram i zostawcie obserwację i nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na moim kanale, bo zbliżamy się do 70 tysięcy i będę Was o tym upominać jeszcze bardzo, bardzo długo, aż dobijemy 70 tysięcy. Także będzie mi bardzo miło, jak zostawicie tego suba. No i co, moi drodzy, otwieramy także tą ogromną torbę. I teraz tak, CROPP cenowo, jeśli chodzi o promocję, to wypadał mocno średnio, tak szczerze mówiąc. Czy to się da jakoś tak otworzyć logicznie? O, da się. Open here. Otwieram here. I co ja tutaj, słuchajcie, wybrałam? Już Wam opowiadam. Okej, pierwszą rzeczą, jaką zamówiłam, jest to taka przeogromna bluza z kaczorem Donaldem w kolorze żółtym. Ona była przeceniona na 80 zł. Wzięłam sobie M-kę, żeby zobaczyć w ogóle, jak będę w niej wyglądać, bo to był jedyny dostępny rozmiar, a strasznie mi się spodobała, więc pozwólcie, że teraz ją tutaj z Wami przymierzę. Mam nadzieję, że będzie dobra, bo ten wygląda genialnie ta bluza, serio, zakochałam się. Uuu, ona jest na polarku w środku, ma taki polarek. Najsik. Właśnie prawie wydłubałam za oko. Nic mi nie jest. Okej, wzięłam ją w MC, bo to był właśnie jedyny dostępny rozmiar. I tak na wstępie ja mam 1,63 m, bo też o to później pytacie. No i tak wygląda ta MK na mnie. Ej, powiem wam szczerze, że no kurczę, podoba mi się! Ej, no czadzior! Okej, tak wygląda haft. Tutaj ma takie duże troczki. No genialna jest ta bluza, jest bardzo w moim stylu, bardzo. Ma taki duży kapturek. O, tak ona się, słuchajcie, prezentuje. No mega mi się podoba. Szkoda, że nie ma kieszeni. Ale i tak, kurczę, jakby była SK, to wyglądałaby, wiecie, tak ideolo. Ta MK jest troszkę przyduża. No mimo wszystko mi się, słuchajcie, podoba. Uważam, że w ogóle dobrze mi w żółtym. Ale no, bluza mi się bardzo podoba. Zobaczę, czy nie ma na stronie mniejszej, bo jakby wróciło mniejsze, to może bym sobie po prostu zamówiła mniejszą. Ale kolor kozak, wykonanie kozak, serio. Jedna z fajniejszych bluz, jakie ostatnio przymierzałam, jeśli chodzi o croppa. No, bardzo mi się podoba. Dobra, teraz idę mierzyć sukienkę. Okej, ta sukienka jest czarna w takie białe kwiatki. To chyba stokrotki. Ona jest tutaj kopertowa. No i wiadomo, wiązana w pasie. I tak ona się, słuchajcie, prezentuje. Taka zwykła, zwykła letnia sukienka, ona ma tutaj falbankę u dołu. Ogólnie jest ładna, w sensie to nie jest nic szałowego, ale taka zwykła letnia sukienka, jakby ktoś potrzebował, to jest fajna, przewiewna, ten materiał nie jest jakiś bardzo sztuczny, nie czuję, żeby się elektryzował czy coś. Więc jak ktoś szuka takiej, wiecie, sukienki letniej, to myślę, że z takim dłuższym rękawkiem myślę, że może Wam się spodobać.
Więc tak wygląda kiecucha. No całkiem, całkiem nieźle. Myślałam, że będzie gorzej. Dobra, to teraz mierzymy t-shirty i spodenki, bo to jest jedyne mierzymy, gdzie udało mi się znaleźć shorty na przecenie, także fajnie by jakby jakieś były dobre, bo nie posiadam żadnych. Także mierzymy dalej. Okej, zaczniemy może od tego t-shirtu, a potem przejdziemy do shortów. Jeśli chodzi o t-shirt, jak zobaczyłam DiCaprio, to mówię, wiecie, biorę DiCaprio. To jest właśnie taki zwykły, biały, bawełniany t-shirt z nadrukiem. Muszę powiedzieć, że ten nadruk jest całkiem spoko jakościowy, nie mogę się za dużo do niego przyczepić. Ten ogólnie ta koszulka wygląda całkiem nieźle. Ja ją kupiłam po to, żeby, wiecie, zrobić sobie tak, no związać, ale powiedzmy, że tak prowizorycznie po prostu na razie włożę. O, no i teraz przechodzimy do tych shortów. I słuchajcie, ja mam na sobie rozmiar 34 i no niestety on mi tutaj bardzo mocno odstaje. Jest strasznie dużo materiału, więc one są na mnie po prostu za duże. Natomiast shorty całe w sobie, z tego co wiem, to one chyba były za 5 dych, czy tam 40? Coś takiego. Całkiem nieźle się prezentują, całkiem nieźle wyglądają, tylko no niestety są na mnie za duże. Ale wydaje mi się, że ten outfit to jest takie, wiecie, 100% me. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Takie szorciki. O, spoko, nie? Podlinkuję wam je na dole. Jeżeli jesteście troszkę większe w talii, to naprawdę fajne shorty, bo nie są jakieś bardzo sztywne, ale też nie są takie, wiecie, ultra cieniutkie, więc spoko. No, idę mierzyć kolejne shorty. Dobra, słuchajcie, kolejne shorty to są takie zwykłe, już wiecie, bez postrzępień, bez niczego, takie klasyk, klasyk. Te są przynajmniej dobre, to też jest rozmiar XS, słuchajcie, więc te są dobre chociaż. Nie mają kieszeni, trochę mi ich tutaj brakuje. Natomiast jeśli chodzi o shorty, to są, wiecie, takie bardzo mocno uciągliwe, lajkrowane dżiny. Tutaj tego materiału on naprawdę sam w sobie jest bardzo mocno rozciągliwy, więc podejrzewam, że to będzie kilka założeń i one się rozciągną. Natomiast no są dobre, ta XS jest w porządku, nie mogę się tutaj przyczepić. Natomiast pełnej ceny bym nie zapłaciła. Te 35 to w porządku, ale 5 dych to już byłoby przegięcie. Natomiast te 35 no może być, jakby ujdzie w tłoku, powiem tak. Także tak wyglądają te szorciki. O, z tyłu mają kieszenie. No nie wiem, te mi się chyba dużo bardziej, znaczy te muszą mi się bardziej podobać, bo są dobre. Ale no tak to wygląda. Jeszcze mam jedne shorty i jeden t-shirt, także zaraz wam przymierzę i pokażę. Ale tak, ale ten t-shirt z DiCaprio mi się podoba. Taki jest bardzo w moim stylu, bardzo. Ogólnie nadruki to jest mój styl. <laughs> Co tutaj dużo mówić. Dobra, uciekam. Jeszcze jedne shorty i t-shirt. I ten zestaw to jest 100% mi, czyli dresowe spodenki.
Były za 3 dychy w ogóle. Takie one tu mają podwinięcie. Wyższy stan, nie wysoki, ale wyższy, więc super. One mają tutaj naprawdę głębokie kieszenie. No, te shorty to tak naprawdę mój styl i do tego t-shirt, na którym jest napisane Which crush will you choose? No i tutaj mamy oczywiście naszych cruszy. Wiecie, że ja uwielbiam te nadruki disneyowskie i akurat CROPP ma naprawdę fajny wybór. No i tak, koszulkę mam na sobie S, bo nie mam mniejszych, a spodenki mam na sobie XS, jakby co? I tak to, słuchajcie, wygląda. No to jest zdecydowanie najbardziej mój styl. Najbardziej wpisujący się w moje gusta, a wy dajcie znać, który outfit wam się podobał najbardziej. Co byście zostawili, co byście oddali. Bardzo fajne te spodenki są, słuchajcie. Jak za tą cenę, no kozak. Dajcie znać, co byście zostawili, co byście oddali, ale na dzisiaj wam dziękuję. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku, także do zobaczyska i cześć. Pamiętajcie, że wszystkie linki macie w opisie, tak. No i pamiętajcie, żeby wpadać do mnie na VINTED. O, tutaj, tak, uciekam. Mua.